Okej, bez ciosów poniżej śrubek.
He, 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 he. Zaraz cię złapię. Co? Oj, moje śrubki się trzęsą. Wygram, mistrzu! O nie!
Bu!
Robot złapał robotkę. He, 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 he. Stój, nie łaskocz!
Ha, ha, ha! Jeden, jeden!
E, przejąć władzę nad światem.
W porządku?
Jak najbardziej, kumplu.
Ekstra! A teraz pokażmy wszystkim, że jesteś najlepszą pomocnicą na świecie!
Mój najlepszy przyjaciel Armadylan.
Jest taka jak ja. Wszyscy myślą, że wiedzą, jaka jest. Ale to nieprawda. Pasujemy do siebie.
Okej, my nie będziemy przyjaciółmi, ale to już sobie odpuść.
Ach, i co ja mówiłem? Pidżamersi ciągle mówią mi, co mam robić.
Au!
Przestań! Ona chce się zaprzyjaźnić.
Trafiła mnie!
Ach, nie stękaj! Przydałaby ci się taka zbroja pancernika.
Halo! Nasz konkurs! Co z wami?
Zzz. Przejąć władzę, przejąć władzę nad światem.
O, o, jak mamy przejąć władzę nad światem, mistrzu? Znaczy, mamusiu.
O, o, wygląda mi na to, że coś razem kombinują.
Robetko, co ty robisz?
Przejmuję władzę nad światem.
O rety! Tylko nie jej funkcja przejmowania władzy nad światem!
Ale ona jest miła, w szczególności dla mnie.
Tak to działa! Ma sprawić, by wszyscy ją lubili, a potem w dobrym momencie przejąć władzę! Mogłem się spodziewać! Wow!
Czyli Robetka mnie wykiwała? A! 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 Mogę wam to jakoś wynagrodzić. Bądźmy przyjaciółmi.
He?
He?
To w sumie nie jego wina.
Robetka go oszukała. Hmm.
Proszę, dwóch siłaczy kumplami. Może być fajnie.
Chcesz wiedzieć, co to znaczy być przyjaciółmi?
Znaczy, wiem już, że nie chodzi o wykonywanie rozkazów.
Dokładnie, ale chodzi o pomaganie sobie nawzajem ze złymi robotami. Czas być bohaterem! Tak! Jesteś już gotowy?
Się rozumie, pidża kumplu!
Przejąć władzę nad światem.
Ha, a więc przejmowanie władzy nad światem może być irytujące? Ciekawe.
Przejąć władzę nad światem.
Nie było tak trudno.
Uwaga!
Ha?
Ha!
O.
O!
Okej, wielkoludzie?
Mówiłem, taka zbroja pancernika bywa przydatna.
<laughs> Super!
Stuknij w ekran, by obejrzeć więcej i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają na ciebie twoje ulubione programy.